Siemaneczko, debeściaki, z tej strony Bora. To już jest 16. odcinek z gry Outlast. Nie powiem wam, gdzie jestem, bo nie wiem. Nie powiem wam, co tutaj się dzieje, bo nie wiem. Wiem, że mnie gonili, wiem, że uciekałem, wiem, że muszę klucz dorwać. A w tym celu muszę zdobyć najprawdopodobniej chyba 3 bezpieczniki. Z tego, co tak tam pisało. No. I nie jest wesoło. <laughs> To wiem na pewno. Dobra. Tu się trochę porozglądam, póki jestem, na chwilę. Ale tu nie ma nic. Te kurwa debile tutaj z pałami gonią. W ilości dwóch na pewno. O, kolejne dwie baterie. Zajebiście. W to mi graj. Choroba, tu nic nie ma. Wracamy powolutku, po cichutku. Ta, ja powolutku i ja po cichutku. Widzę go tam. Ten gej spedalony i zakrwawiony tam jest. Wow! <laughs> Idziemy na sprawdzoną skrytkę. Zobaczymy tu? Może nie. Może nie. Już kurwa, jak mi mamma mia wyszedł przed twarz, no. <laughs> On tu idzie znowu. Spróbuję go troszeczkę inaczej udupić. Zamknąć tutaj za nim drzwi. Da radę czy nie? Nie, trzeba tam kamienia się narzucić. Powoli. Zamykaj drzwi! I uciekamy! Ho, ho, ho! To było dobre, udało się. Tylko co dalej? W tą stronę. Myślę, że dobrze idę. Kurwa, tu się okaże, że ja stąd już przyszłem. I najprawdopodobniej... Tak, bo tam są bezpieczniki, no. Zajebiście, Bora, żeś to wymyślił. Głupszego wyjścia nie było. Kurde, no.
Ja pierdzielę. Gdzie on jest? To ja sobie tędy. Skąd ja w ogóle miałem bezpiecznik? To mnie ciekawi w tej chwili. Biegnie za mną? Skąd ja w ogóle bezpiecznik wziąłem? Gdzie jesteś, ty świrze połamany? Świrze! Jestem blisko ciebie ponownie. Zaraz mi... O, jest tam, dobra. Przechodzimy, przechodzimy. Już kurwa przeskoczył, gdzie on jest? Kurde, że ja nie umiem powolutku, po cichutku chodzić, no. Bo mnie się nie chce kombinować. Znaczy kombinować, nie chce mi się skryć. Ja to najchętniej chciałbym mieć tutaj pałkę baseballową. Zajebał w łeb dwa razy. Mam ja może jeszcze jakiś bezpiecznik? A mam. No ale trzeciego nie mam, co? Cholera, gdzie był ten trzeci bezpiecznik? Kurwa, ja go słyszę. Gdzie on jest? Dobra, wychodzę stąd. W tą stronę idę, nie? Ja pierdziu. O, cześć! Na razie. Zobaczy mnie? Nie wiem. <laughs> Będzie mi zagadkę. A wychodzę. Tu tak sam będę siedział. Dobra, dobra, tędy już nie mogę. Kurwa, od wózka w prawo czy od wózka w lewo? W prawo, bo tam jest po lewej on. Tu się nie da nic odciągnąć? Tu się da schować. Ale po kiego grzyba mi to? Idę tędy. Przejdę to jeszcze raz, spróbuję. Czyli to nie były dwie baterie, tylko to był bezpiecznik i bateria.
To sobie wszystko przeszukam. Ale tu już nic nie ma. Cześć. I nara. Zamykaj drzwi, zamykaj drzwi! A, dobra, nie chce mi się z tobą gadać. <laughs> Przechodzimy szybko. I biegniemy po prostej. Tu jest kolejny debil. Już se z pałką na mnie matą czekał. Kurwa, gdzie jest ten bezpiecznik, bo tu nic nie ma. Zamykamy drzwi. Nie, nie w tą stronę! Teraz w tą! Zamykaj te drzwi, albo spierdalaj. <clears throat> Cholera, no. Kurwa, dobrze pobiegłem? Źle. Biegniemy dalej. Se lubię pobiegać. Nawet na oślep. Wow! Nie. Żartowałem, nie lubię biegać na oślep. Tu coś jest. Ale mnie zajebał, niestety. Skurde no, ty bąku, ty. Cholera, jestem ciekaw, czy teraz te dwa bezpieczniki już tam będą na miejscu, czy nie? Jaki nieogar, ja pierdolę, gdzie jest ten bezpiecznik trzeci? O nie, fuck. Dobra, wrócę, jak będą dwa bezpieczniki. Okej, dwa bezpieczniki wiem, skąd wziąłem. Ale znowu brakuje mi jednego. <laughs> Wtedy miałem te dwa górne, a teraz mam dwa dolne. Choroba, no. Ten gdzie po las? No i nie wiem, skąd mam wziąć ten trzeci bezpiecznik. Gdzie on był? Gdzie on był? Teraz te dwa bezpieczniki wziąłem jeden z tego pokoju z gościa z pałą po prawej, a drugiego po lewej. Choroba, no. Gdzie jest trzeci? Ja się pytam. O! To ja też sobie przeskoczę. Szukałem jak pojebani, bo trochę im krwi napsułem. I w chuja ich trochę porobiłem. Ile mam tej? 4 jeszcze oprócz tej? Ta. Nie wiem. Przejdę sobie tam. Co jest?
Tu sobie gdzieś tego bezpiecznika, myślę, poszukam, nie? Ale nie, bo ja tędy przyszedłem chyba. No właśnie. To jest to, że jak biegusiem biegnę, to potem nie wiem, gdzie jest co. Czekajcie, bo ten bezpiecznik całkiem możliwe, że jest gdzieś tutaj. No, to by było trzecie pomieszczenie i chyba tak. Mam. Zajebiście. Teraz tylko nie trafić na tego palanta. A wydaje mi się, że na niego trafię. To jest bardziej niż prawdopodobne. Mówiłem? Się nie ma gdzie schować. A, to się przebiegnę. <laughs> Czemu nie? Szybko, Bora, przechodź! Kurwa, wiedziałem, że mi załadał je w łeb. Ale tu za mną nie będzie szedł, nie? Nie, spoko. <coughs> Sorry. <coughs> Sorry, teraz sobie poczekamy, włożymy ten trzeci bezpiecznik, weźmiemy klucz. Tylko znowu, cholera, nie wiem, gdzie ten klucz mam umieścić. Poczekam tylko, aż przejdzie z jednego miejsca w drugie. Wyjdzie drzwiami, przeskoczy tam przez to okno chyba. Ale będziemy wiedzieć. Ten klucz był od drzwi. Wyżej, prowadzących na schody. Tylko on był chyba wcześniej za mną. Będę się musiał wracać chyba, nie? No, tak, najprawdopodobniej. Zresztą zobaczymy, no. Tak mi się wydaje. Kurde, nie chcę mi się tak czekać, najchętniej to bym tam teraz wszedł już. No właśnie, ale ja wiem, że jak wejdę, to on za chwilę tu wyjdzie. Hehe. <laughs> Dlatego sobie trochę poczekam. Niech przełazi. Teraz ja przejdę. Bierz ten klucz, bierz ten klucz! What the fuck? Co z tym kluczem? Fuck, muszę zejść na dół, tak? Cholera, tu chyba nic nie było.
Ja pierdzielę, gdzie on jest? Aha. Cholera, nie wiem, co mam zrobić teraz. Mapy nie ma. Czekajcie. Ja to muszę jeszcze raz obadać. Nie, dobrze, on mi tam gdzieś spadł. W prawo. Na pewno nie tam, tutaj gdzieś. O cholera, no. Tędy się nie da, tędy zapewne również. No właśnie, do tych drzwi potrzebuję klucza. Ten klucz jest na dole. Superaścio. Jakże się zabił? Przecież to niemożliwe. No nie pierdolcie, że bezpieczniki znowu od nowa. Nie, nie róbcie mi tego. <laughs> Nie. Dobrze, na szczęście nie. Okej, czyli tędy przechodzimy. Tędy przechodzimy. Tędy wychodzimy na dół. Gdzie te schody? Bo znowu się zabiję. Dobra, tym razem się udało. No i co? I gdzieś tutaj, nie? Czy jak? Czy tam? Choroba, no przeszukamy tutaj te pomieszczenia. Ja, tylko ci tutaj znowu grasują. No właśnie. No na co czekasz? Wypadł mnie stąd. Nie wiem, na co on czeka. Pewnie na mnie. Do kibla to nie spadło na pewno. Idziemy na razie powolutku i na spokojnie. Ta, muszę koło niego przejść. Niestety. Przebiegniemy.
Fingers.
Kurwa, coś za daleko przebiegłem chyba. <laughs> To powolutku się wracamy. On przed tym pokojem chyba czekał, co ja tam mam wejść. Na pewno nie w prawo. Kurwa, znowu, no patrzcie. Ja tu jakoś przejdę, że on mnie nie zauważy? O, udało się. Debil. Mam klucz. To teraz znowu do góry. O ho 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 ho. Przejdę koło niego. A, jego tu już nie ma. Nie tędy! O kurwa! Teraz to będzie zabawa. I co, ja tu muszę szybko wskoczyć, nie? No to jest lipa. Kurde, biegną za mną, rozwali mnie. Już prawie nic nie widzę. O właśnie, cholera. <laughs> Pałkarze jebani. Krzysiek Wer miał rację. Pałkarze jebane. <laughs> Jeszcze raz, jeszcze raz. Mam klucz wzięty? Ta. Czyli tutaj i w prawo. Na razie powoli i spokojnie. Kurwa, na pewno tędy? Tak. Nie tak, kurwa, nie tak. Ale jak tu już jestem, nie, tędy nie przeskoczę, nie ma takiej opcji. Czyli to nie tutaj. Czekajcie, bo nie... Co jest? Coś mi jakieś szkło pękło? Czyli te młotki tam już czekają na mnie. Nie tędy, tylko w prawo. Choroba. Widzi mnie?
Kucoj, kucoj, kucoj! Nie widzi. Ale zaraz zobaczy zapewne. Biegusiem, biegusiem! Kurwa, co on się tak drze jak jakiś palant? Tędy. Jest! Możecie mi skoczyć na kant pyty. Haha! Halo, co tutaj się dzieje? Mogę sobie spokojnie wyjść wyżej. Tak jest. I co tutaj się będzie działo? Zapewne znowu niewesoło. No właśnie. Co, co, co? Śledź ślady krwi. Dobra. Dzięki za baterię. Jedną i drugą. Tam jeszcze widziałem baterię gdzieś. Ale niestety nie da się jej wziąć. 6 baterii nie jest źle. Dobra, ale co będzie dalej? Będziemy podążać za śladami krwi już w kolejnym odcinku. W tym odcinku to by było na tyle. Był chyba troszeczkę krótszy, nie wiem, bo przez tą przerwę nie znam, nie wiem dokładnego czasu. A jeśli wam się odcinek podobał, standardowo łapa w górę. Nie zapominajcie również o jakimś swoim komentarzu. A jeszcze, jeśli nie jesteś jeszcze moim debeściakiem, moim widzem, subskrybuj kanał, będziesz na bieżąco z wszystkimi moimi materiałami. I podążaj za krwią w kolejnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko, na razie, pa pa.